Gaśniczaki ostatnio podważały istnienie komór w Auschwitz. Pierdolisz. Serio na kanale Zero Braun podważał istnienie komór gazowych? Co ty gadasz?
Sankcjami czy staje strategicznie bezbronny.
Kiedy, kurwa? Aha, jakiś inny. Kanał Zero. Yy, gdzie jest to o tych komorach? Liga Debat? To w której minucie? Okej. Zobaczmy to.
Własnego, wie pan, dla własnej potrzeby sprawdzałem w internecie coś, żeby znaleźć na temat komór gazowych w Auschwitz. I proszę pana, no nie ma zbyt wiele. Nawet proszę sobie wygooglować, czy są zdjęcia komór gazowych. Okazuje się, że są tylko zdjęcia dwóch budynków, ale to każdy budynek może właśnie tak wyglądać, jak te zamieszczone w tym internecie. Więc dowodów na to w samym, w samym internecie praktycznie nie ma. Ale Grzegorz Braun wypowiedział się jasno, że ma z biegiem lat coraz więcej wątpliwości, bo po prostu wiele jest dezinformacji. Tak było, tak było, tak było, tak było w Dachau.
Ale kurwa zadymiarze.
trzysta tysięcy w razie konfliktu.
Ej, coś mi tu nie gra, bo Braun mówi, że nie było komor, tak? A ja byłem w Auschwitz, jak miałem naście lat, na wycieczce chyba, jeszcze to było z podstawówki i my, nie chcę pierdolnąć gafy, ale widzieliśmy baraki, w których ludzie spali i, jakby to powiedzieć, przebywali i widzieliśmy też budynki, takie te właśnie a la komory, że wchodziłeś i miałeś taki jakby sufit yy, i z góry była taka zawleczka, nie? Jakby do wrzucania tych kurwa trujących gazów i sam już nie wiem tak naprawdę. Ja uważam, że w ogóle te środowisko braunowskie, to ono jest chyba pierdolnięte po prostu. Tak szczerze. Kurwa. Ja wam coś powiem. Ja ostatnio gadałem o tym z Harrym na ten temat i doszliśmy do takiego wniosku, że jedynym, jedynym punktem zbiorczym fanatyków Brauna jest antyukrainizm, że antyukraińska narracja. Yy, drugie, że Żydzi. I trzecie to wyjście z Unii Europejskiej w ogóle i tak dalej, nie? A ja nigdy w życiu, kurwa, nie słyszałem jeszcze o tym, jak wio- siema wiosło.
Wiosło dwadzieścia dwa just subscribed, jest problem taki, że ty też uwielbiasz Brauna, ale się boisz.
Jeszcze nigdy nie. Jest, jakby to powiedzieć, nigdy nie słyszałem jeszcze z Brauna ust słów, w jaki sposób on zamierza podnieść na wyższy poziom na przykład polskiej gospodarki, polską gospodarkę. I ja uważam, że jeżeli byś wziął pięciu wyborców Brauna i zadał nim cztery, zadał im każdemu pytanie, jaki program gospodarczy ma Braun, to czterech z nich by nie potrafiło odpowiedzieć na to na przykład. Bo mi się wydaje, że Brauna jedyny program to jest nienawiść do Ukraińców i chyba Żydów. I to wszystko. Druga godzina trzydzieści pięć minut. Dobrze, zobaczmy.
Nie, proponuję pana Fritza. Panie pośle, ma pan dzisiaj okazję, żeby powiedzieć wszystkim, że Grzegorz Braun kłamał i że w Auschwitz-Birkenau były komory gazowe.
Proszę pana, dlaczego mamy rozmawiać w sytuacji, kiedy Grzegorza Brauna tutaj nie ma? Uważam, że trzeba doczekać jego obecności w programie, a przypominam, że Grzegorz Braun już na to pytanie udzielał odpowiedzi panu profesorowi Janowi Żarynowi. No ja myślę, że to było gdzieś miesiąc czy dwa po wypowiedziach dla Radia Wnet, więc siłą rzeczy odsyłam do przygotowanego merytorycznie Grzegorza Brauna na tej rozmowie.
Okej.
Pan profesor Jan Żaryn podczas tej debaty, która trwała no chyba z dwie albo trzy godziny, bardzo długo, nie miał akurat aż tak wielu argumentów, aby zbić wiedzę i przygotowanie merytoryczne Grzegorza Brauna. Ja kiedyś sobie dla własnego, wie pan, dla własnej potrzeby sprawdzałem w internecie coś, żeby znaleźć na temat komór gazowych w Auschwitz i proszę pana, no nie ma zbyt wiele. Nawet proszę sobie wygooglować, czy są zdjęcia komór gazowych.
Ja pierdolę.
Okazuje się, że są tylko zdjęcia dwóch
Wpisałem kurwa Google komory gazowe Auschwitz-Birkenau. Chłop mówi, że są zdjęcia dwóch budynków i, nie, i, i w ogóle nie ma jak tego sprawdzić, wiesz, o co chodzi? I tymczasem wpisuję to dosłownie w Google i masz kurwa piece pokazane na żywo, w których ludzi palili, kurwa, którzy z tych komor zostali przetransportowani. Wszystko, chłopie. Jest pokazana cała infrastruktura. Pojebane, chłopie. <clears throat> Sorry Twitch administration, I hope you don't ban me for this, but we are uh, educating young society that uh, politicians that are racist uh, are lying. O, to chyba tyle mam do powiedzenia.
budynków, ale to każdy budynek może właśnie tak wyglądać jak
No chyba, że Braun albo ten ziomek używa przeglądarki i jego główną przeglądarką nie jest Google, tylko jakiś Yahoo, kurwa, albo Runet, kurwa, Smirnoff. To tak, nie?
to zamieszczone w tym internecie, więc dowodów na to w samym, w samym internecie praktycznie nie ma. Ale Grzegorz Braun wypowiedział się jasno, że ma
Dokładnie tak, Kłerek. Jak byłem też w Auschwitz-Birkenau na wycieczce, to widziałem, byłem w komorze gazowej, w której ginęli ludzie i była pokazana ściana, gdzie ludzie drapali paznokciami przy oknie, bo chcieli spierdalać. I po prostu byli żyw, na żywo gazowani. I to było przerażające, chłopie, że ludzie w bólu, po prostu taki ból był i taka chęć życia, że stary paznokciami potrafili w betonie wyryć, kurwa, coś. To jest niemożliwe, stary.
z biegiem lat coraz więcej wątpliwości, bo po prostu wiele jest dezinformacji.
Dosłownie.
Tak było, tak było, tak było, tak było w Dachau. W Dachau również, w Dachau również miały być komory gazowe, ale okazało się, że to była dezinformacja, ponieważ żył jeszcze starszy człowiek, kapłan, który wówczas zdementował to i powiedział, że w Dachau żadnych komór gazowych nie ma. Proszę pana, odsyłam do materiałów książkowych, do materiałów źródłowych, aby się dowiedzieć i podszkolić z tej dziedziny.
Pozwoliłem panu tak długo mówić celowo, mimo tego, co tutaj panowie robią, dlatego że ja chcę, żeby Polska była rządzona przez prawicę. Ja chciałbym, żeby polscy konserwatyści brali odpowiedzialność za jej przyszłość. Ale martwi mnie, bo dlatego chciałem panu dać tę szansę, bo pan mógł powiedzieć, że ja, Roman Fritz, uważam inaczej. Czyli pan sobie wyobraża, żeby istniał w Polsce rząd, w którym premier wyjdzie w jakiejś stolicy, na jakiejś konferencji prasowej i wszyscy go będą pytać, czy on uważa, że w Polsce w Auschwitz-Birkenau były komory gazowe, czy nie. I pan, i pan, i pan, nie, ktoś inny jest, a on na przykład jest w koalicji.
Grzegorz Braun jest premierem?
Czy pan sobie wyobraża, że można tworzyć w, na Zachodzie, gdzie my przynależymy kulturowo, tego rodzaju rząd i to jest konstruktywne dla Polski?
Wartością nadrzędną jest prawda i dochodzenie do prawdy. Niczego więcej nie chcemy. Czy pan jest za tym, żeby zadekretować, zadekretować jakiś jeden, jedną wypowiedź na wieki wieków i nie móc jej weryfikować po latach?
Świetnie, ale zgodnie z arystotelesowską definicją prawdy, która jest przyjęta w naszej tradycji, w tradycji chrześcijańskiej, w tradycji europejskiej, prawdą jest sąd zgodny ze stanem faktycznym, czyli z rzeczywistością, a nie to opowiadanie każdemu, co się komu tylko podoba.
Okej.
I bardzo, ale pana czas już nie, pana czas się skończył. I dlatego zadałem to pytanie, dlatego że mnie to niezwykle bawi, dlatego ba, martwi, nie bawi, nie martwi, przepraszam, przejęzyczenie. Martwi, bo to jest nieprawdopodobnie fundamentalna sprawa dla polskiej prawicy. Państwo tworzycie partię polityczną, która mówi Polakom o suwerenności, o biało-czerwonych sztandarach, będziecie walczyli ze wszystkimi, z Unią, z Waszyngtonem, z Żydami, ze wszystkimi. Tylko nie mówicie im, jakie to przyniesie konsekwencje, że zostaniemy sami naprzeciwko Rosji. I na przykład pan mówi ostatnio, że płaca minimalna powinna być zlikwidowana. Ja to rozumiem, bo pan był kandydatem z Kongresu Liberalno-Demokratycznego, kiedy szefem albo był Janusz Lewandowski, albo Donald Tusk, bo nie pamiętam, kto był. dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Jan Krzysztof Bielecki.
Jan Krzysztof Bielecki. No więc właśnie, i to jest ta prawica,
Dziękujemy.
Okej.
Dziękujemy bardzo. Zostały nam jeszcze dwa starcia. Teraz gospodarzem będzie Sławomir Ćwik z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Ja poproszę jeszcze pana posła Fritza, bo ciekaw jestem, jakich jeszcze tutaj rewelacji będziemy mogli usłyszeć i nieprawd.
Rozpoczyna pan Ćwik.
Panie pośle, macie niedługo kongres podobno. Chciałem się dopytać, czy już na tym kongresie, czy gdzieś niedługo zmieniacie nazwę na Konfederacja Korony Carskiej Moskiewskiej
No, pytanie jest dosyć słabe jak na pana, który jest, pan jest wykształcony, tak? Pan ma wyższe wykształcenie.
Konfederacja Kolor- Korony Carskiej.
Z tego co wiem, bo pan się tak prezentuje jako człowiek, który zjadł tam parę rozumów, nos do góry idzie. Proszę pana, ja bym nie, nie obrażał bliźnich przede wszystkim i chciałbym wyjaśnić jedną rzecz. Kongres, o którym pan wspominał, musi się pan też podszkolić z tego, co to jest za kongres, bo to nie jest nasz kongres. To jest, proszę pana, Kongres Inicjatyw Narodowych, Gospodarczych i Samorządowych, w skrócie KINGS, trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku.
Okej.
Zapraszamy wszystkich. Będzie czterdzieści osiem mniej więcej panelistów, dwanaście paneli tematycznych, na którym będziemy poruszać najważniejsze problemy, przed którym stoi Polska. I to nie jest kongres partyjny polityków. Ja na przykład nie będę miał tam w ogóle zamiaru zabrać głos. My się będziemy wsłuchiwać w głos ekspertów.
Przecież z tego co pamiętam, to największy polski bohater Witold Pilecki w listach pisał o komorach. No tak, ale wiesz, dla Grzegorza Brauna to nie ma żadnego znaczenia, bo Pilecki widocznie w jego teorii musiał być Rzymianinem i manipulatorem, żeby zniszczyć Polskę, wiesz, i, i Niemcy, i kurwa.
w ramach wspólnej polityki rolnej. Mówicie też o likwidacji zusu, o likwidacji podatków, co uderzyłoby w starszą część społeczeństwa, bo byliby pozbawieni świadczeń. To jest skrajnie
Ja uważam na temat zusu, że ZUS powinien zostać całkowicie zamrożony i starsze osoby powinny otrzymywać emerytury, a osoby, które wpłaciły, dajmy na to, dane pieniądze, powinny dostaw, powinny zostać te pieniądze zwrócone. Ja uważam, że ZUS jest instytucją samobójczą i ona się w pewnym momencie zacznie wpierdalać. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale mam takie wrażenie, że ZUS powinien zostać całkowicie zremodelowany. ZUS powinien poprze- przede wszystkim, żeby zreformować ZUS, trzeba upierdolić osiemdziesiąt procent etatów w zusie, bo ZUS to jest bardzo uadministrowana tak jakby instytucja, gdzie się w zusie to się zatrudniają tak. Matka, córka, wujek, mąż, wciąganie kolegów na posadki, tak wygląda ZUS. ZUS powinien istnieć tylko w teorii i powinien być yy, strasznie kurwa reformowany, tylko w jaki sposób zreformować ZUS? No, na przykład dać ludziom wybór należenia do zusu, ewentualnie nie należenia do zusu, tylko że, żeby uświadomić później ludziom, żeby się nie denerwowali, jak nie będą mieli emerytury na przykład, nie? Żeby sami sobie na to też zbierali. Ale to powiem wam tak, żeby zreformować ZUS i żeby zreformować ten naród, to trzeba by było zacząć od szkolnictwa i szkoły, nauki, uczenia ludzi przedsiębiorczości, nie na zasadzie, że o, każdy będzie przedsiębiorcą, tylko żeby ludzie, żeby ludziom się tłumaczyło, jaką wagę mają pieniądze i tak dalej, wiesz. To by, to by mi się wydaje dużo naprawiło na przykład też w tym kraju. Bo aktualnie no to
Skrajnie nieodpowiedzialne. Mówicie o likwidacji
dzi- dzicz, nie? Gościu wyjeżdża z tekstem o koronie, a pod koniec obraża gościa, że nie jest gotowy na poważną rozmowę o Polsce. A ja ci powiem szczerze, że ja mam to wszystko w picie. Tak Kanał Zero wyczuł moment, że można wyfarmić dobre pieniądze, organizując takie debaty. Mam wrażenie, że na takich debatach nikt poważny się nie pojawi, tak szczerze, tylko będą brali jakieś kur... siód- wiesz, wodę po siódmym kiślu kur... rzędu, tylko byleby jacyś reprezentacji niby byli jacyś, jakiejś partii i żeby to nabijało oglądalność dla jakichś dosłownie Mariuszy kur... Clayton, albo dla jakichś sfrustrowanych dzieci, kur... które w wieku szesnastu lat żyją polityką i kanałem Zero i Twitterem. To nie ma, mi się wydaje, żadnej wartości merytorycznej, kurwa. I jakby to powiedzieć, to jest chyba trochę, kurwa, szkoda czasu na coś takiego oglądać. W sensie obejrzeć sobie jakiś wyrywek z tej debaty, która jest śmieszny czy coś, to spoko, ale siedzieć i walić, kurwa, trzecią godzinę, słuchać pierdolenia tych bęcwałów, no to to jest, kurwa, nie.